Bardzo ładnie, pani Marjorie. I rozdramina
Bardzo pani dziękuję.
Tylko ostrożnie z tą pochodnią. Płomień ma zapłonąć dopiero w momencie rozpoczęcia igrzysk.
Nie chcę, żeby mi się wyślizgnęła, czy... O! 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 O!
Pani Maminia, Marjorie, Jamina, jest pani cała?
Ale gdzie ta pochodnia?
O nie! Hej, uciekajcie z parku!
Witam, pani burmistrz. Wszystko gotowe na ceremonię otwarcia?
Ale teraz wydobywa się dym.
Nie ma takiego pożaru, którego gasimy.
Dziękuję, że przyjechaliście tu tak szybko.